Włosi zrobili z nami co chcieli, praktycznie wrzucili nas na karuzelę i nie wiedzieliśmy, jak moglibyśmy na to odpowiedzieć.
Po raz kolejny wyszły wszystkie nasze braki i organizacja gry, wykonanie pressingu i też może nie personalnie też dobrany skład na to spotkanie, no pokazuje, że dużo jeszcze pracy przed tą reprezentacją.
To milczenie Roberta Lewandowskiego też oddaje, no to wyszliśmy po prostu bez jakiegokolwiek planu <laughs> na ten mecz, więc oglądaliśmy taki mecz, jaki oglądaliśmy. A jeżeli nie, no to Brzęczek, nakreślając cele dla drużyny, dla każdego zawodników indywidualnie i w każdej formacji, jeżeli to nie jest realizowane, to coś tutaj nie gra. Coś tutaj nie gra i to może być takim kluczem do tego, żeby Jurka Brzęczka władze mogły zwolnić z tego etatu.
Mi się wydaje, że wcześniejsze eliminacje całe to pokazał, te spotkania z Bośnią, to też jest kapitał, który nie możemy teraz raptownie zmienić jedną decyzją, że prezes Boniek postawi na innego trenera. Ta kadra no, pokazuje, że no mówię, dużo, dużo świeżej krwi doszło, także potrzebujemy czasu, żeby to wszystko pozgrywać, jeżeli tak to ma wyglądać. I na pewno takie mecze, jak to zawsze będziemy powtarzali, no duży materiał do analizy.
Na pewno jesteśmy w trudnym położeniu. 2 lata pracy Brzęczka z kadrą absolutnie nie jest porównywalne do takiej, jaką wykonał Mancini z drużyną Włoch. Postępów żeśmy nie zrobili. Nie mamy pomysłu na grę. Krytyka jest najbardziej wskazana. Myślę, że pod tę krytykę trzeba oczywiście dobierać odpowiednie słowa, żeby czasami nie przesadzić.
Jestem ciekaw i po meczu teraz tego spotkania, czy my potrafimy zareagować na pewne rzeczy, czy trener Brzęczek potrafi znaleźć i dotrzeć do zawodników, ale przede wszystkim też personalnie dobrać tych zawodników, dobrać taktykę na przeciwnika.
Mega ciężkie zadanie. Holendrzy przyjadą tutaj po punkty, przyjadą pokazać się z dobrej strony, a nasza kadra musi to wziąć na swoje barki i zmienić ten obraz, co mogliśmy zobaczyć w Reggio Emilia.